Dzień dobry. Rezmery z tej strony. Na spacerku dzisiaj jesteśmy niedzielnym. Chciałem pokazać. Pan Górski tutaj swoją posiadłość ogrodził fachowo teraz. Pewnie będą remontować już może ten budynek, albo dla bezpieczeństwa poświęcił troszeczkę tych ogrodzeń. Chcieliśmy pokazać taki staw tutaj. Stary staw retencyjny chciałem pokazać, co kiedyś jak Emilka była mała, to tutaj w wózku przyjeżdżałem z nią na ryby. Później też chodziliśmy, jak była troszeczkę większa. Ale te takie początki w sumie jej, to ona była w wózku. Miała chyba... Gdzie jesteś? Miała chyba... Nie widać jej. Miała chyba, nie wiem, żeby nie skłamać, 4 lata. O ile dobrze pamiętam. Może Piotrusia spotkamy. Kolega tutaj taki często chodzi. Chyba z 4 lata miała. Pamiętam, jak wyrywała wędkę i płakała, żeby jej oddać. A teraz proszę sobie wyobrazić, że ona nie lubi już na ryby chodzić. <laughs> Nie lubi za bardzo tych takich wypadów wędkarskich. Ale chodzimy, chodzimy, bo chodzi o to, żeby była jak najwięcej na powietrzu. Dzisiaj troszeczkę się źle czuję, nawet ma gorączkę. Ale w domu jest taka duchota. Też trzeba było ją troszeczkę przymusić. O, moi drodzy.
To do tego ważne.
Zejdziemy tutaj niżej. Chodź, kochanie, pokażemy tą wodę. Tutaj pokażę za plecami. Taki staw. Stary staw to jest. To jest właśnie ten staw tutaj przy tym pałacyku na Ujeścisku, co my żeśmy z Emilcią nagrywali ten film o tych czarownicach, tak? O czarownicach z Ujeściska, które mieszkały tutaj, te siostry czarownice, mieszkały na tym gruncie, miały inny, co prawda był domek. I drugi taki podobny właśnie grunt jest tutaj niedaleko, na Przywidzkiej, tak? Na Przywidzkiej. Też podobna sytuacja, bo jest taki też stary tam właśnie budynek, taki stary, taki dworek i staw retencyjny. Podobna sytuacja. Jest dworek i staw retencyjny i taki właśnie teren zalesiony. Tam mieszkała taka czarownica, to była taka rodzina. Tutaj na Ujeścisku i na Przywidzkiej to były takie dwie rodziny większe, które zajmowały się urokami, że tak powiem.
Nie wiem, czy dzisiaj dotrzemy, żeby pokazać tą drugą posiadłość, bo ostatnio chyba żeśmy coś tam kiedyś właśnie taki krótki filmik mieli, jak przechodziliśmy koło tamtej posiadłości, ale żeśmy tam nie za bardzo się zagłębiali w ten temat. O! Dobry! Tak to wygląda, moi drodzy. Tutaj kiedyś drzewa poprzewracało podczas jakiejś takiej tej wichury. Tutaj ludzie przychodzą u pana Górskiego karasie na żywca łapią. Fajne miejsce. Stary lasek taki. Moi drodzy, my teraz pauzujemy i postaramy się... Nie, Emilcia? Emilcia się źle czuje, ale i tak będziemy szli na obiad do pizzerii na Przywidzką. Postaramy się pokazać tą drugą posiadłość tam właśnie, gdzie mieszkała ta druga rodzina tych właśnie takich czarownic, że tak powiem. Może nam to wyjdzie. Zobaczymy. Do zobaczenia. No, jesteśmy w drodze. Jeszcze z 2 kilometry i dojdziemy do tej posiadłości na ulicy Przywidzkiej, tam gdzie kiedyś mieszkały czarownice. Kuzynki tej czarownicy, która rzuciła 400 lat temu urok urodzaju na ujeścisko. O, podagrycznik rośnie tutaj. Ale tutaj to bym nie zrywał. Tutaj to bym tak przy ścieżce nie zrywał. Są lepsze, fajniejsze miejsca na te zioła. Co, kochanie, jak tam się czujesz? Emilka dzisiaj taki filmik nagrywała koło szkoły. Tam poopowiadała, że do małej szkoły kiedyś chodziła. Chciała swój drugi filmik wstawić na YouTubie. Nie za bardzo jej to wyszło, bo ona tak chrumkała i chrumkała i biedna tego noska podciągała i <laughs> wróciła później z tym telefonem i stwierdziła, że to trzeba wykasować. Innym razem nagra. Innym razem nagra, bo się źle czuje po prostu.
No właśnie.
Musieliśmy z domu wyjść, bo taka duchota była. Się nakremowaliśmy. Wzięliśmy wodę. Później tam pójdziemy jeszcze sobie coś zjeść. Teraz fajnie się zrobiło, nie?
Tak.
Teraz się fajnie zrobiło, bo słoneczko troszeczkę się chowa.
Spauzujemy na razie. Moi drodzy, my już jesteśmy tutaj na Przywidzkiej. Na tym terenie tutaj, co kiedyś wspominałem. Znaczy, co dzisiaj wspominałem. Tutaj mieszkała rodzina. Czarownice tutaj mieszkały na Przywidzkiej. Na tej ziemi tutaj, co widać. Te budynki. I za plecami tam są stare fundamenty. Tutaj kiedyś mieszkały czarownice. Bardzo nieźle im się tutaj żyło, powiem szczerze. Bo tak jak teraz w oddali słychać i widać, że tam jest ulicę słychać. Tam nie było kiedyś ulicy. Tutaj kiedyś były zwykłe takie drogi, ścieżki. Błotne, że tak powiem. Zwykłe ścieżki takie były. Z błota. Musimy uważać, bo jesteśmy na krótko ubrani. A tu są pokrzywy. Emi! Moi drodzy, ja pokażę jeszcze raz. Tutaj mieszkały czarownice, tak samo jak na Ujeścisku. My tutaj jeszcze postaramy się przejść do głównej drogi, żeby Państwu pokazać staw. Staw retencyjny, za chwilę pokażemy. Chodź, kochanie. Takich miejsc jest więcej, moi drodzy. O, to chciałem pokazać. Zęby zwierzyny dzikiej. <laughs> Nie mi? Moi drodzy, takich miejsc w Gdańsku jest więcej. Tutaj oczywiście nie wolno chodzić. Jest zabronione wchodzić na teren. Widzę, że tutaj po ostatniej naszej wizycie ta posiadłość też jest ogrodzona, podobnie jak u pana Górskiego. Tak to wygląda. Po prostu jest bardzo niebezpiecznie. To nie jest budynek, w którym mieszkały czarownice. To jest tylko posiadłość. Ta ziemia. Na tej ziemi, co prawda był inny budynek. Był inny budynek. Jeszcze pokażemy od tyłu i pójdziemy pod staw. Szukać stawu. Tak to wygląda, moi drodzy.
Piękne miejsca. Wszystko zarośnięte. Taki spacerek sobie dzisiaj zrobiliśmy. Już tam nie będziemy o tych czarownicach za dużo mówić. Tam była taka historia, ja kiedyś opowiadałem, że dwie czarownice zakochały się w tym samym młodzieńcu. I ta właśnie, która na Ujeścisku mieszkała, zakochała się troszeczkę, że tak powiem, nieszczęśliwie. I młodzieniec odrzucił jej zaloty. A ona po prostu w złości rzuciła urok urodzaju na Ujeścisko, tak? I tam przez prawie 400 lat nic na tej ziemi nie chciało rosnąć. Nie, Emilcia? Tak było, nie?
Tak.
Nic nie chciało rosnąć. Tutaj akurat mieszkała, tutaj za plecami, co pokazywaliśmy, tutaj na tej ziemi mieszkała jej bardzo dobra kuzynka, siostra. One się wszystkie nazywały siostrami, kuzynkami. Chciałem tylko pokazać, że są dwa miejsca takie tutaj blisko siebie, gdzie takie rodziny kiedyś mieszkały i zajmowały się urokami. Urokami. Nazywano je czarownicami. Niedaleko właśnie stąd, na Ujeścisku, też jest Łysa Góra, bo one latały na miotłach. Tak, Emilcia?
Tak.
Latały na miotłach. To Emilcia to oczywiście wszystko wie. Bo ja już jej kiedyś to opowiadałem, tą historię Ujeściska. To były dobre czarownice. Nie można powiedzieć, że nie. Moi drodzy, jeszcze ten budynek pokażemy. Musimy wyjść stąd i podejść nad staw. My już się zbliżamy do tego stawu, moi drodzy. Co ja chciałem powiedzieć jeszcze odnośnie tego stawu, odnośnie tego filmiku. Chciałem powiedzieć, że podejrzewam, że jak moja żona obejrzy ten filmik, to znowu powie, że jakieś głupoty nagrywam. Że chyba mi się znowu nudziło, albo że się chodź kochanie, albo że się powtarzałem. <laughs> No tak, to ja wiem, pewnie się dużo powtarzałem. Chociaż jakby się wcześniejsze filmiki obejrzało o tych czarownicach, że mi się nudziło i chodzę i jakieś głupoty nagrywamy z Emilką.
Tak wygląda, moi drodzy, ten staw. To jest tutaj niedaleko tej posiadłości. Ta posiadłość jest za tymi krzakami, teraz to pokazuję. Dlatego my nie mogliśmy przejść. Chodź, kochanie. Tu jest takie krzesełko. Bo tutaj wędkarze przychodzą. Oj, chodź Emil. Chodź Emilka, usiądź się. Moi drodzy, co ja chciałem powiedzieć? To właśnie chciałem powiedzieć. Emi, uśmiechnij się. To właśnie chciałem powiedzieć, właśnie. Ten uśmiech tego dziecka niezadowolonego, które musiało iść z tatą na spacer. To właśnie chciałem powiedzieć. Ja wiem, ludzie się może mogą śmiać z tego. Chodzi o to, żeby wychodzić z domu. Tylko i wyłącznie, żeby wychodzić z domu. Opowieści o czarownicach to tak naprawdę jest tylko dodatek. To jest tylko taki dodatek do spaceru, żeby pobudzić wyobraźnię dziecka. Tutaj, za plecami moimi, nad tym stawem kiedyś czarownice się spotykały. Spotykały się wieczorami, śpiewały sobie, odpoczywały, spędzały wspólnie czas. Tego Państwu właśnie życzę, żeby wspólnie spędzać czas na powietrzu, nie Emilcia? Na powietrzu. Może nawet ognisko jakieś zrobić, albo grilla, nie weźmiemy tego na gaz, tak? I tyle może. Emilcia jest przeziębiona, my zaraz idziemy coś zjeść. Znowu słoneczko zaczęło przygrzewać, moi drodzy. Moi drodzy, ten staw znajduje się na ulicy Przywidzkiej. Takie oczko wodne. Tutaj wędkarze przychodzą sobie właśnie też na żywca, żeby nałapać rybkę. A my przychodzimy, żeby posiedzieć, żeby troszeczkę poopowiadać. Tyle może. Będziemy już lecieć. Pokaż się, kochanie, gdzie jesteś. Będziemy już lecieć. Życzę udanego oglądania, przyjemnego oglądania z naszego spacerku. Pozdrawiamy. Cześć. Hej, do zobaczenia.